Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Będziemy rozwiązywać sobie zadania związane z pierwiastkami oraz potęgami. Zachęcam do subskrybowania. Oczywiście, jak chcecie świetnie ten egzamin napisać. Dane są cztery liczby. Które zdanie jest fałszywe? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wszystkie liczby są dodatnie. Liczba B jest większa niż liczba C. Liczba C jest dwa razy mniejsza niż liczba A. Liczba D jest dwa razy mniejsza niż liczba B. Liczba C jest większa niż liczba D. Zobaczcie, specjalnie przeczytałem te odpowiedzi, żeby dowiedzieć się, jak w ogóle zacząć to zadanie, bo widzimy, że mamy miszmasz tutaj, wszystkie liczby mamy do siebie porównywać. W takim razie co musimy zrobić? Po prostu najlepiej, bo widzimy, że one są zapisane w postaci działań. No to najlepiej je po prostu obliczyć i porównać na sam koniec. Czyli liczba A minus dwa do potęgi drugiej. Jak mamy potęgę parzystą, to ten minus nam znika. Czyli mamy po prostu dwa do potęgi drugiej, co jest równe cztery. Nad tym się nie musimy zastanawiać, bo jest to bardzo proste. I myślę, że każdy z Was to wie, że to jest dwa razy dwa po prostu. dziewięć plus szesnaście pod pierwiastkiem. Już myślę, że też większość z Was widzi, jakie to jest działanie. Jest to kolejny klasyczny, jeden z najprostszych pierwiastków, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu, który jest równy pięć. Bo to jest jakby pięć razy pięć. C. jedna druga. trzy odjąć pięć, to mo- yy, możemy już tutaj od razu policzyć, że to jest minus dwa. Do potęgi drugiej. Jedną drugą sobie przepisujemy. Znowu tutaj mamy ten sam przypadek, co to tak naprawdę jest liczba A, zobaczcie. dwa minus dwa do potęgi drugiej. Obliczyliśmy, że jest to cztery razy cztery i to jest po prostu dwa, bo to się z tym skraca. Mamy dwa. C oraz D. Pod pierwiastkiem mamy ułamek dwadzieścia pięć przez cztery. To może już być troszeczkę trudniejsze, jednak jest to bardzo proste, jak się zrozumie, jak takie coś rozwiązać. A nie ma tutaj żadnej filozofii, bo po prostu jest to pierwiastek z dwu, yy, zapiszę to w łatwiejszy sposób, żebyście mogli to zobaczyć. Pierwiastek z dwudziestu pięciu przez pierwiastek z czterech. I robimy to osobno, po prostu rozwiązujemy. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, a pierwiastek z czterech to jest po prostu dwa. Czyli mamy pięć drugich. I mamy rozwiązane wszystkie te liczby. Teraz możemy za- zabrać się za ich porównywanie. Wszystkie liczby są dodatnie.
Czy to jest prawda? Nie ma minusa, nie ma minusa, nie ma minusa i nie ma też minusa. Wszystkie nam znikły w trakcie rozwiązywania, czyli jest to zdanie prawdziwe. A zobaczcie, znowu nam podkreślili, że mają to być zdania. Zdanie, jedno z tych jest fałszywe. Liczba B jest większa niż liczba C? No to prawda, pięć jest większe niż dwa, prawda? Prawda. Liczba C jest dwa razy mniejsza niż liczba A. Tu mamy cztery, tu mamy dwa. Ta jest dwa razy mniejsza, jest dwa razy mniejsza. Liczba D jest dwa razy mniejsza niż liczba B. D jest dwa razy mniejsza niż liczba B. Czy to jest prawda? Zobaczcie. Dwa razy mniejsze to jest podzielić przez dwa. Liczba C jest dwa razy mniejsza niż A, bo A podzielić przez dwa jest równe dwa. To zróbmy tak samo B. B podzielić przez dwa to jest pięć drugich inaczej. Czyli jest to prawda. Ok, yy, tutaj też znaczek, czyli prawdopodobnie ta jest fałszywa, sprawdzamy. Liczba C jest większa niż D. Czy jest większa? Wyciągamy całości. Dwie dwójki się mieszczą, czyli dwa i jedna druga. No, widzimy, że jest to zdanie fałszywe, bo D jest większe niż C, bo to jest dwa i jedna druga jest większa niż dwa. Odpowiedź E. I mamy rozwiązane zadanie. Widzicie, że jak obliczymy to wszystko, to już zadanie jest bardzo proste. Dane są trzy liczby. Tutaj mamy wszędzie jakiś pierwiastek i do tego zwróćcie uwagę, że są to dziwne pierwiastki, których nie da się obliczyć. Pierwiastek ze stu dwudziestu, z siedemnastu, z trzech. Nie ma liczb całkowitych, które z tych pierwiastków moglibyśmy wyciągnąć. Które z tych liczb są mniejsze od liczby jedenaście? Wybierz tylko właściwą odpowiedź spośród podanych. No i to jest klasyczne zadanie. Jak nie wiemy, jak nie umiemy wyciągnąć całości, to zazwyczaj będzie to porównanie. Musimy po prostu ten pierwiastek do czegoś przybliżyć, mniej więcej, żebyśmy wiedzieli, jaka to jest liczba. Pierwiastek ze stu dwudziestu. No, wygląda najtrudniej, bo jest to pierwiastek wysoki. I tutaj, żeby y, przybliżyć go do jakiejś liczby, musimy wiedzieć, jaki jest najbliższy jego pierwiastek tych stu dwudziestu, który da się rozwiązać na liczby, na liczbę całkowitą.
I powinniście wiedzieć w głowie, ale jak nie wiecie, to zaraz wam powiem jak, że jest to pierwiastek ze stu dwudziestu jeden. Bo co to jest? Jest to jedenaście razy jedenaście. To możemy tak zapisać. Czyli po prostu wynik to jest jedenaście. Mnożymy sobie w słupku jeden, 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 jeden. Zobaczcie, jaki fajny, jaki fajny słupek. Jeśli tego nie wiecie, to możecie sobie pomyśleć, jakie dwie liczby nam dadzą sto. To myślę, że każdy wie, że to jest dziesięć razy dziesięć. To jest sto. My mamy sto dwadzieścia, czyli musimy coś zrobić więcej. I robicie kolejną liczbę, jedenaście razy jedenaście i wyjdzie wam sto dwadzieścia jeden. Czyli bierzecie sobie jakąś liczbę, którą znacie, czyli że pierwiastek ze stu bierzecie, bo wiecie, że to jest dziesięć, a tutaj widać, że mamy już trochę więcej, no to prawdopodobnie jedenaście to będzie odpowiedź. Jak nie jedenaście, to dwanaście w przypadku, gdybyśmy mieli więcej. I szukamy po prostu takiego przybliżenia, jeśli nie wiemy od razu. Czyli to jest w przybliżeniu jedenaście. Troszeczkę mniej niż jedenaście, czyli tam dziesięć przecinek coś. Prawda? Nie będziemy zgadywać co. Ale praktycznie jest to jedenaście. Możemy założyć, że tutaj będzie dziewiątka na pierwszym miejscu, ale yy, wiemy, że jest to przybliżenie do jedenastu. Dobrze. Czyli G to jest około jedenaście. Teraz H. osiem plus pierwiastek siedemnastu. Z czym nam to się znowu kojarzy to siedemnaście? Nie jest to kolejna przypadkowa liczba, bo takich na egzaminie nie ma. Jest to w pobliżu pierwiastka z szesnastu, który jest równy cztery, czyli wiemy, że to jest troszeczkę więcej niż cztery, cztery przecinek coś, czyli w przybliżeniu jest to dwanaście. Nie wiem, ile to jest, możemy sobie założyć, że jakieś cztery przecinek jeden, cztery przecinek dwa. My tego nie wiemy i nie będziemy zgadywać, bo musielibyśmy do tego mieć kalkulator. Ale jest to około dwanaście i K dziewięć plus pierwiastek z trzech. Ile to jest znowu ten pierwiastek z trzech? Tutaj akurat możemy już zapamiętać, że jest to dana wartość, ale znowu widzimy, że to jest bliskie pierwiastka z cztery, który da się obliczyć i on jest równy dwa. Pierwiastek z trzech to jest około jeden przecinek siedemdziesiąt jeden, ale jak ktoś tego nie wie, to można założyć, że jest to troszeczkę mniej niż dwa, czyli dziewięć plus dwa. No i jest to jedenaście.
Które spośród tych liczb są mniejsze od liczby jedenaście? Wiemy, że to je, pierwiastek z trzech jest mniejszy od dwóch. Czyli tutaj jednak mo- możemy to zapisać w takiej postaci, żeby lepiej to zobaczyć, jako jeden przecinek coś i to będzie mniejsze niż jedenaście, bo to do jedenastu nam nie dojdzie. To będzie dziesięć przecinek właśnie te siedem, jeden, ale jak ktoś tego nie wie, to w ten sposób to rozwiązujemy. To widzimy, że cztery przecinek coś, czyli to jest większe niż jedenaście, czyli to już możemy skreślić. A to znowu, zobaczcie, widzimy, że to jest dziesięć przecinek coś. Czyli mamy G i K są mniejsze niż jedenaście. Odpowiedź C. Mamy zadanie rozwiązane. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmu. Te dwa typy zadań są bardzo klasyczne i mogą się Wam przydać, więc jeśli jeszcze chcielibyście bardziej ten film zapamiętać, bądź czegoś nie zrozumieliście, zapraszam Was, żeby obejrzeć go jeszcze raz i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby świetnie się do egzaminu przygotować. Dziękuję bardzo.